No i stało się. Trochę nieoczekiwanie, dopiero na szóstym spotkaniu, ale za to jednomyślnie. Wszystkie organizacje franczyzowe, i franczyzobiorców, i franczyzodawców, i eksperci zgodzili się, żeby przyjąć założenia kodeksu franczyzy w zespole przy rzeczniku M S P. Jest to niewątpliwy sukces dla rynku, albowiem przybliża ten moment, kiedy franczyza będzie lubiana przez wszystkich, bo bezpieczna dla franczyzobiorców, a jednocześnie nieprzeregulowana, jakby to mogło być w ustawie, i dająca szansę na to, żeby biznesy franczyzodawców mogły się rozwijać płynnie. Także dalej zbieramy uwagi, dalej konstruujemy poszczególne zapisy tego kodeksu, ale już jesteśmy krok dalej. Wszyscy mamy możliwość ciągle ulepszania kodeksu franczyzy. Na razie przyjęliśmy same założenia, więc jeżeli ktoś będzie miał dobry pomysł na to, jak poprawić rynek franczyzy, jak spowodować, żeby biznesy franczyzodawców miały się jak najlepiej, a franczyzobiorcy czuli się bezpiecznie, to ja myślę, złożymy takie propozycje.